Siemano widzowie. No i tak, żniwa jęczmienia jak na razie zakończone. Tylko jedno pole miałem. Dajcie suba, bo jesteśmy coraz bliżej 450 subów. Naprawdę już tylko chyba 5 subów brakuje. No, trochę sobie łąki w dzisiejszym odcinku skosimy. Tej koniczyny tu. No, i lecimy z 22 na godzinę. No i idzie jakoś. No. Powoli, ale idzie, bo to wiecie. Ja to i tak ino wykoszę, żebym miał do zwierząt. Bo tutaj normalnie pole będzie. Dlatego też to koszę byle jak. Żeby było po prostu. No. I co? No, żniwa rzepakowe też będzie trzeba zrobić. Właśnie, będzie trzeba kombajn zamówić. Znaczy zamówić. No wiecie, wypożyczyć albo coś. Kombajnistę będzie trzeba ogarnąć. No. Jak widzicie, Zatorek ładnie idzie. Kopci fest. Tak ma być. To tak ma być, widzowie. To nie tak, że bierze olej. To tak ma po prostu być. O, tutaj omijak se weźmiemy. No. I lecimy sobie tak, o.
Dobra. Kawałek sobie cofniemy. Tutaj o, omijaczka tylko poprawimy. Wykoszę tutaj trochę. Ładnie idzie ten Zetor. No wiecie, no z tą kosiarką to co ma nie iść? W sumie. Bo on jeszcze... No i tylko z kosiarką jak na razie działa. No. No i dobra, bo jeszcze ten kultywatorować lecę. Dlatego no, lecimy kultywatorować sobie. Tutaj pole obok. Myślę, że da radę. No wiadomo, dźwigać to tak se dźwiga od biedy. Jakbym nie miał obciążnika, to by dawno stanął dęba. Dobra, rozkładamy go. Jak widzicie, ten kultywator jest duży. Oj, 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 oj. No co to jest, no? Nie chce iść. Zetorek. Ledwo co idzie. Oporowo. Wiadomo, oporowo.
No, wiadomo, oporowo, nie? O, widzieliście? Prawie przód stanął dęba. Znaczy, prawie stanął przód dęba. Oj, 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 oj. Mieli, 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 mieli. Ło! Oporowo. Idzie oporowo. Widzowie, opór musi być. Nawet w farmingu. No jest oporowo. Nie powiem, że nie. O! Widzimy się zaraz. Idzie oporowo. Dobra widzowie, jak na razie sobie dam spokój. Bo wam powiem, że paliwa już prawie nie ma. Bo wiadomo, on też dużo kosił. Ten Zetor. Ale za to tam drugim Zetorem możemy poorać trochę. Złożymy kultywator jeszcze. O, idzie. Ło.
No, jak na razie postawimy tu z Zetorkiem. Trochę w krzakach przód, ale to nic. Lecimy sobie po tego Zetorka, który dalej jest w kredycie, ale już prawie spłaconym. No. Ten Zetor ma jeszcze pół baku. Także luks. A! Kurde widzowie, głośno jest. Nie wiem, czy na kamerze to słychać. Czekaj, ta ciszę. Teraz powinno słychać lepiej. Dobra, zróbmy se taki miedzę se zróbmy. Bo tutaj będzie tak, że będzie takie wąskie pole i potem będzie pole, takie pole, pole. Dobra, miedzę se dajmy odtąd. Dobra. No, także na odcinku trochę koszenia, trochę kultywatorowania i trochę orania będzie. Kurde no. Widzicie cały czas przecież, że jadę prosto i to cały czas kurde źle wychodzi. Ja nie wiem, czym to jest spowodowane.
No i teraz tu jakoś idzie. Teraz to idzie. Jedziemy teraz od drugiej strony. Tutaj mamy swój rzepak. Ten. No i co, dojadę do końca i będziemy się już żegnać. Ale ten Zetor ryczy fest. O kurde, co to mi się włączyło. Idzie, widzowie! Idzie, kurde, no. Co by miało nie iść, no widzowie. No i dobra, z tego odcinka to by było na tyle. Ja się z wami żegnam. Do następnego odcinka. To było oczywiście z serii Polskie Gospodarstwo. Odcinek, nie wiem, chyba piąty, czy tam czwarty. No i dobra, do następnego i nara.